Wyobraź sobie sytuację, w której stoisz w tłumie, a ktoś może skierować dźwięk, który usłyszysz wyłącznie ty. To, co jeszcze do niedawna mogło się wydawać jedynie technologią spotykaną w filmach, teraz stanowi realnie istniejące rozwiązanie. Naukowcy dysponują już narzędziami pozwalającymi na dostarczanie dźwięków do precyzyjnie wybranych osób, nawet jeśli te znajdują się w znacznie większym gronie. Za tym rozwiązaniem stoją przedstawiciele Uniwersytetu Stanu Pensylwania, którzy mówią o mnogości potencjalnych zastosowań. Do osiągnięcia takiego rezultatu inżynierowie wykorzystali połączenie ultradźwięków z tak zwaną akustyką nieliniową. Dźwięki mają formę wibracji, a ich częstotliwość określa wysokość dźwięku. Niskie częstotliwości odpowiadają takim dźwiękom jak bicie w bęben, natomiast wysokie odgłosom pokroju gwizdania. Jako że fale dźwiękowe mają skłonność do rozprzestrzeniania się podczas przemieszczania, to ich kontrolowanie stanowi nie lada zagwozdkę dla inżynierów. Przez długie lata uniemożliwiało to precyzyjne sterowanie dźwiękami, lecz teraz naukowcy ze Stanów przekonują, że udało im się dokonać przełomu.